Za nami jest gość. Uwaga! Amela!
Hej.
I teraz będziemy sobie przechodzili tą gierkę. Którą już ją przechodziłam, żeby wiedzieć więcej, więc ty zacznij.
Okej.
Dobra.
A co tu trzeba? Te wina też trzeba, czy nie?
Musisz ją wybić. Nie wiem. Dowiedz się. No i nie możesz, ale musisz z nią zrobić po prostu modelkę.
A.
Musisz ją wybić. Wszystko dla pieniędzy musisz zrobić.
Aha, okej.
Zbieraj szybko.
No. Dobra.
No, bo to. Dobra, teraz ja. O, zmieniło coś się. W ogóle można sobie kupować jakieś pokoje.
Ja. Ja nawet za bardzo nie wiem jeszcze, o co chodzi w tej grze. A można w nich wejść?
E, jak nie wiesz, to tracisz.
Mhm.
Dobra. O, taka jest już przedostatnia. Musisz z niej zrobić jeszcze lepszą.
Mhm.
Kurde, musisz też w tych facetów wchodzić. Ta, taki, co mają hajs. O, taką musisz właśnie zrobić.
Aha, dobra.
O, i tak wygrywamy.
Dobra, to już wiem, o co w tym chodzi.
Czekaj. O, tylko to możemy kupić. Nie wystarczy.
Czemu inaczej ich nie dało?
Musiałaś.
Jak ona wygląda?
Ten, ten bank musi też wchodzić.
Nie.
Albo w to, albo w ta, albo właśnie w tych facetów. Idź lepiej na dół.
Co to?
Dobra, jest git. Teraz tylko tyle pieniędzy zbierać. Nie, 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 winko.
Winko się zebrało?
Tak, jedno. Minus dwadzieścia dostałeś za, za to winko. Czekaj, tu musimy wybrać pieniądze. Pieniądze. Tam, tam nawet pokazuje zielone, żółte, nawet tego nie zauważyłam. Pieniądze. O, już jest taka.
Jak szybko.
No, strasznie szybko. A to już jest końcówka. Teraz jak coś źle zrobię, to i tak mi dużo nie odejmie. Nie wiem, czy mogłam w niego wejść, czy nie.
Mamy. I też yy, my zrobimy serię jeszcze z Robloxa, nie?
E, tak, i na moim kanale pewnie też będzie, będą jakieś odcinki.
Więc wpadajcie do kanału, zostawcie łapeczkę w górę.
E, suba, dzwoneczek, żeby was żadne filmy nie ominęły.
Dobra. Teraz te.
Okej.
Gdzie tak gdzieś zrobimy dwie, trzy rundki.
A to jest ten... E...
I zobaczcie zaraz kolejną gierkę.
O kurde. No jak? Im cudem?
Dobra, dawaj.
Chyba nigdy mi się nie uda, żeby ona...
Zbieraj, zbieraj szybko. Da, udało się.
Kurde. Co się udało?
Ojej, nie masakra.
Boże.
Nie wiem, jak ty tu w ogóle możesz wchodzić.
Też nie wiem.
Możemy mieć.
A co to są te pokoje?
Nie wiem właśnie, a może ją jakąś może ma lepszą.
Ma, tu kliknij. Jak chcesz. Co to? <laughs> Jeszcze raz kliknij, bo nic się nie zaliczyło się. Chyba. Nie wiem, w końcu co to chodzi.
Za dziesięć tysięcy.
A za dziesięć, ja myślałam, że tam pisze za tysiąc.
Ja to właśnie tak samo. To jest moja kolej, nie?
Tak.
A daję tylko dychę, to jest trochę słabo.
No to ile daje ten jackpot?
Nie wiem, chyba dwadzieścia. Dobra, dawaj, robię zdjęcia. Ten daje chyba dwanaście. Ale chyba też daje dychę, ale nie wiem.
Yeah. Ja w ogóle nie mogę ich zrobić takiej tej na maksa.
O, ale coś ścięło. I gotowe. No musi trochę tylko pracować nad tym. Malujemy sobie teraz. O nie. Dobra.
No, <laughs> to spe...
O nie. Da, dawaj, przegraj. Jeszcze... O nie. Dobra, dawaj jeszcze raz. Musisz iść po to, ten safe.
Jaki save?
Tam był schowany.
Boże! Chyba zaraz zginę nieumyślnie.
O, już masz dobrą.
Nie widziałam gościa.
Dobra, jeszcze... Nie, nie zatopił się.
<laughs> Ja.
Ojeju. Nie jestem ze szkoła.
Tak, bank daje trzydzieści aż. Jakby się tego wzięła, to już byś była. Zobacz, musisz mieć taką. Ej.
Hmm? Ja.
<laughs> Dał bank, ja chciałam tak po niego iść. To chyba był najgorszy. No dawaj teraz ty.
Okej.
Miałeś bank.
No.
Weź teraz.
Co to, to było źle?
Czemu ty wyodjęło?
Hmm?
To było jakieś dziwne.
No.
O nie.
Chodź tu.
Jak ci robię zdjęcie cyka.
Ja nie mogę w ogóle nic zebrać. Ja.
Ej, ty zobacz teraz. Odjął mi. Zawzięcie tego. Czekaj.
Nie ujmuję. To powinno dodawać.
E.
Co?
Nie wiem czemu. Dobra, czekaj. Możemy coś wziąć?
Tak.
Takie drogie już.
A ja nie rozumiem, co chodzi z tymi pokojami.
Ja się też nie wiem, zaraz się dowiemy. Dobra. Ja tutaj tego wszystko. Idź lepiej na dół. Mogę wziąć tamto.
No, nie wiem w końcu, czy to jest dobre, czy złe.
Dobra, to weź, wiesz.
Nie, nie mogę. Może ona...
No teraz wszystko musisz zebrać, wtedy wtedy dojdziesz do samego końca.
Chyba nie.
Naprawdę, mogłaś zebrać ostatnie cztery i byś była pewnie.
No. Pewnie tak.
Ej, zobacz, jakie teraz trudne są. Ruszają się jak nie wiem. Czemu ty masz takie króciutkie? Mam teraz takie długie. O nie, nie zrobiłam. I odjęło mi. A, bo tu... Nie. Piszę tam się źle czy dobrze. Też chyba nie dojdę. Wow, strasznie coś zabrakło. I teraz ty. Ten, ten safe musi wziąć.
Yeah.
I ci już dużo pomógł.
Mam nadzieję, że chociaż raz dojdę jako ta...
Safe, safe.
No. No. <laughs> Ja nie mogę jeszcze go.
Dobra, teraz tylko wszystko musisz zebrać, a dojdziesz. Już nie dojdziesz. Eee, to możemy jeszcze chwilę poczekać.
Tak bywa.
Nim my tam dojdziemy. Te pokoje jakieś brudne są. Jakieś dziwne.
Trzeba tam posprzątać.
Dobra, teraz zaczynamy kolejną gierkę. Dobra, my już gotowi do następnej giereczki i tak. E, ja znów zacznę i dobra, zbieramy ogóreczki, żeby być chudym. Hamburgery fuj. I ogóreczki. Co jest?
E,
Ty weź teraz ty. To weź może jako, jako grubaskę, może tutaj trzeba dojść. Nie zbieraj na tych ogórków. Nie zbieraj.
ale dobra.
Weź hamburgery tylko zbieraj. Bo ogórki pewnie są złe, a hamburgery pewnie są dobre. Bo w tej grze też było trochę dziwnie. Dobra, bierz.
Co, co jest? Ej, chyba wiem.
Dobra, chyba też wiem.
Chyba wiem, o co w tym chodzi już. Dobra.
Już chyba odkryliśmy, o co tutaj chodzi.
No bo już nie graliśmy w to nigdy, więc nie wiedzieliśmy, więc jakby... Znaczy nie wiemy, no ale teraz już tak...
No.
No właśnie, coś takiego, że jak skakać, to ogórki...
To trzeba być chyba e, chudym. On... <laughs> Ojej, to było dobre.
Czyli o to tu chodzi właśnie.
Dobra, dawaj teraz.
Okej. Dobra. Hamburger.
O nie, to coś jest lód?
Ja. Czyli jak będziesz grubasem na tym lodzie, to on się zerwie, tak? O nie!
Ojej.
O nie!
Ale mocno, nie?
No.
Dobra. Teraz moja kolej. I jak najmniej tego... Kurde, trudne to.
To jest podobne do takiej jednej gry. Yy...
Bez, bez, bez. Dobra, <laughs> udało się. E, dobrze, to jest dużo ogórek. Myślałam, że on nie starczy już. O.
Jaka grubaska.
O. Ale szliśmy, jupi. Dobra. Lecimy, może teraz będziemy mogli coś kupić. Jakiś food. Tutaj nic nie możemy. Tu za dwa pięćset jest, dobra, to jest ty, więc dobra, zbieramy.
Pewnie na ściankę też trzeba być chudym, nie?
Yy, no raczej tak, bo jak będzie taka gruba, to się nie wespnie.
Wywali się do tyłu.
No nie, on nawet się nie wespnie na to.
Czy na razie weź nie zbieraj tych hamburgerów.
Wiem.
To jest linka, tutaj chyba też trzeba być chudym, żeby utrzymać równowagę.
Ale linka też trzeba być chudym. Ale pewnie jak się jest...
Grubym to pewnie też się jakoś da, nie?
No jakoś... Ale pewnie gdzieś tam się... Dobra.
<laughs> To długie jest wpłynięte.
Ale bardziej to... Myślałam, że już nic nie zbiorę. Albo że zbiorę tego ogórka i przegram. No tysiąc dziewięćdziesiąt już chyba mamy, nie? Tak?
No, a to kupujemy. Dobra.
I co? No jakiś gość.
A. Dobra, zagram sobie z tym gościem, zobaczymy, czy będzie lepszy.
O nie.
Objadaj się.
<laughs> O, jak go wywaliło!
O nie! Dobra, jeszcze raz wezmę. To było trochę nieprzemyślane.
Wywaliło go.
I to jak poleciał, jak nie wiem. Dobra, ogóreczki, <laughs> ogóreczki.
Pewnie jakbyś wzięła teraz y, ze dwa hamburgery, to by spadł pewnie z jej spineczki.
Skocz. Wzięłam jednego, to nie spadł, to pewnie za drugim już by spadł. Jak tu bierze, bierze jednego i jak jest. Taki jeden ogórek tutaj działa na takie dwa hamburgery.
<laughs>
To jest dziwne.
No właśnie.
A tam nie działa.
O!
Dobra, ja biorę tą. <gasps> Jest!
Jest!
A mi się, chciałam już te paski. Jana.
Mamy rekina.
I kisiorek.
Jaki dziwaczny.
Dobra, dawaj, ostatnia rundka już.
Okej. Nie, będzie się załamywać, ale...
To jest chyba tylko przebranie, nie? Myślę, że już taki rekin, że będzie cały.
No tak. Bo widać jego ręce są kremowe, jak człowiek, więc to jest przebranie. Szkoda.
Ty weź tego ostatniego hamburgera.
Nie.
<gasps> Bo...
<gasps> Niechcący go wzięłam.
Ale to idealnie, bo koniec mamy już czasu. Doszliśmy do sześć rundek, to co? Żegnam się z wami.
Pa, pa.
Pa, pa!